dwudziestego trzeciego kwietnia. Pozyskałam zrębki genialne z wierzby energetycznej. Warunki nie sprzyjają. Pada grad, ale walka o wyściółkowanie warzywnika nadal trwa. Przenoszę teraz z tej wielkiej yy, paki do pojemników i przerzucam na ścieżki. Grad coraz bardziej sypie. Nie wiem, czy to widać. W każdym bądź razie mam nadzieję, że nie zamarznę. Trzymajcie kciuki. No i po robocie rozsypałam. Teraz ugniatam. Wygląda to pięknie. Zdecydowanie lepiej niż jakieś kamory. O ta, tu na przykład jest stara ścieżka. Zastanawiam się, co z nią zrobić. Chyba też ją tak wyściółkuję tymi zrębkami. Pięknie. Za dwa lata cała ta zrębka stanie się kompostem i ten kompost trafi z powrotem na grządki. Grządki. I tak w koło Macieju. Piękne ogrodnictwo. Poprzykrywane są sałaty i musztardowce. Skończyłam yy, wykładać zrębki w ścieżce do warzywniaka i zbudowałam przy niej z pomocą mojej przyjaciółki Ani piękny tunel na fasolę tyczną.